Witam, Maćku, po raz kolejny w Specialized Soho. Jest nam bardzo miło, że przy okazji naszej współpracy ambasadorskiej możemy się razem spotkać. Przyjechałeś dzisiaj do nas w specjalnym celu. Może Ty o tym opowiesz, dlaczego?
Witam również. Jest tu zawsze u Was miła atmosfera, trochę śmiechu, jak zawsze, no ale też jest profesjonalizm, dlatego przyjechałem do Was zbadać jeszcze raz moją pozycję przed tym okresem takim letnim, powiedzmy wiosenno-letnim, gdzie teraz wszyscy ruszają na rower.
Bardzo dziękujemy.
Ja wcześniej jeździłem na gravelu, no cały czas jeżdżę na gravelu do tej pory, ale no ta pogoda i ten rower z tyłu <laughs> no tak mnie ciągnie, że po prostu skorzystałem z okazji, jestem tu właśnie u Was i co nieco ustaliliśmy, jak to ma wyglądać.
No ale też jesteś w specjalnym celu jesteś w Warszawie, bo u nas jesteś oczywiście przy okazji, ale
Nie, nie.
możemy zdradzić, Maćku, czy nie?
<laughs>
Możemy chyba, nie? No bo to dzisiaj już poszło online, no, że zacząłeś komentować kolarstwo od tej drugiej strony.
Nie wiem, co chcesz zdradzać. Zacząłem.
Opowiedz, opowiedz, proszę.
Zacząłem, to jest no, trochę za bardzo. No, uczę się, jesteśmy z Adamem Proboszem. Zresztą Adam jest tutaj też z nami, Państwo nie widzą. Także szkolę się trochę przy...
Schowanym.
No, Adam udziela mi dużo wskazówek. Rzeczywiście no jest to trochę inne kolarstwo. Od tamtej strony, <laughs> kiedy jesteś zamknięty, no masz 4 monitory i tam różne inne rzeczy, w sensie no, łączność z realizatorem, no też słychać trochę inne głosy. Także no, dla mnie jest to całkiem, całkiem coś nowego, bo w domu przez tyle lat, no okej, jak się ścigałem, to rzadko oglądałem, aczkolwiek kiedy po etapie wchodziliśmy do autobusu, zawsze ten Eurosport był i tylko raz poleciało, natomiast no, nie słuchaliśmy, kto tam co mówi, bo jechaliśmy w tym wyścigu i zobacz, tu ja byłem i ten tu źle pojechał, teraz mogę to przedstawić widzom, aczkolwiek to też nie jest takie łatwe. Myślałem, że to jest dużo łatwiejsze, szczerze mówiąc, bo siedząc nawet teraz już ostatni rok w domu, nie oglądałem za wiele wyścigów, bo mnie jakoś tak średnio interesowało, ale te największe zawsze oglądałem. No i właśnie mogłem sobie skomentować samemu, ale to jest kompletnie co innego siedząc w domu przy kawie, czy nawet przy piwku tak zwanym. No inaczej się komentuje, inaczej się widzi wyścig, bo mógłbyś powiedzieć, o ten pojechał tak i tak, a tutaj jednak ta świadomość, że słuchają cię ludzie i o, miliony chciałbym, <laughs> ale chodzi o to, że rzeczywiście jest inaczej trochę, no, trochę emocje też dochodzą.
Miliony ludzi.
Na początku też miałem trochę tremę, teraz już jest coraz lepiej, aczkolwiek no tutaj masz, dla mnie to jest tak, jakbym miał jakąś film czy taśmę i po prostu musisz mówić co do joty, tym bardziej No, jak Państwo wiecie, są reklamy w Eurosporcie, ale też jest platforma Max, gdzie nie ma reklam, także dla nas nie ma reklam i to wszystko gdzieś tam słychać w słuchawkach, kiedy zakończyć zdanie, no to są takie trochę nowości dla mnie, no i oczywiście no jakaś tam trema jest, zresztą może ktoś tam zaobserwował, myślę, że potrzebuję trochę czasu, żeby się tak okiełzać, ale wiesz, zawodowcem, zanim zostałem zawodowcem, to się ścigałem kupę lat w juniorach młodszych żakach, no teraz jestem dorosły, to jest trochę inaczej, mam nadzieję, że aż tyle czasu mi nie zajmie, wiesz, dojść do jakiegoś fajnego poziomu i no zobaczymy.
Nie ma przerwy. W juniorach. Z sukcesami.
Na razie z dnia na dzień czuję się trochę pewniej, ale no na pewno jest to wiele pracy przede mną, a mamy taki, powiedzmy, okres próbny, ale nie chciałbym też za dużo tutaj wychodzić w przyszłość po prostu. Na razie mi się to bardzo podoba i tu i teraz i no całkiem inne kolarstwo, wiesz, całkiem inna wizja i po prostu no chcesz to sprzedać, po prostu sprzedać.
Tu i teraz.
Chciałbym opowiadać ludziom właśnie, jak to wygląda, te moje ostatnie lata kariery. No ścigałem się w sumie 17 lat, byłem zawodowcem, ale dużo wcześniej, no ale właśnie trochę przybliżyć to, jak widzę kolarstwo swoimi oczami, no a jednak trochę się ścigałem i chyba coś tam wiem.
Nie, no na pewno bardzo dużo wiesz. To chyba takie jest trochę kokieteryjne.
No, nie chciałbym tutaj się wymądrzać, o ja tam przejechałem tyle i tyle turów, no ale jednak no, tym bardziej, że tak jak mówimy o komentarzu, ja tu nie jestem komentatorem, tylko jestem ekspertem, tak jak Darek Baranowski, także ja mam opowiadać o kolarstwie, a że ostatnio tam czasami fajne rzeczy są, to sobie powiem też coś od siebie.
No super. Świetnie to brzmi. Nie, bardzo fajnie. Ja myślę, że już zamykając temat, bo rozwinęliśmy trochę bardziej, jak się spodziewałem.
Chyba za bardzo ja się rozwinąłem, widzisz. Ale to nie jesteśmy w studiu, sorry, że ci wchodzę w zdanie.
Dobrze.
I to jest co innego robić wywiad, a co innego...
<laughs> Ale to nie jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. To miejsce, Maćku, jest właśnie takie, żebyśmy mogli sobie nie tylko ustawić świetną pozycję, ale też fajnie porozmawiać o kolarstwie i myślę, że nam się to udaje. Natomiast jednym zdaniem widziałem ostatnią transmisję, było fajnie, bardzo przyjemnie się tego słucha, więc gratuluję. Natomiast Maćku, no dzisiaj przyjechałeś do nas z tą wspaniałą maszyną, na której w tej chwili jeździsz.
Dziękuję.
Nie jest to teamowy rower, jak do tej pory, na których się ścigałeś w zespołach zawodowych. Jest to rower w zasadzie można powiedzieć stokowy, S-Works. Powiedz pokrótce nam, jak z Twojej perspektywy, bo ja już mniej więcej wiem, co mogliśmy zmienić, co delikatnie kosmetycznie udało się zmienić, co zinterpretować. Powiedz tak w dużym uproszczeniu, dlaczego ważne jest przeprowadzić od czasu do czasu taki check, jak zrobiliśmy dzisiaj, naszej pozycji na rowerze. Dlaczego warto raz po raz udać się do zaprzyjaźnionego, bądź nie, bądź gdzieś przy okazji bikefittera, żeby jednak tą pozycję Sprawdzić, że ten bikefitting z reguły, mimo że nie zmieniamy roweru, to warto zrobić, a nie zostawać przy na przykład parametrach, które zrobiliśmy 2, 3, 4, 5 lat temu. W Twoim przypadku jest trochę inaczej, bo Ty skończyłeś karierę, Twoje ciało się pewnie będzie delikatnie zmieniało i pewnie się zmienia. Natomiast nie chciałem tego powiedzieć, <laughs> ale zdarza nam się w ten sposób żartować oczywiście.
Lata lecą, chciałeś powiedzieć. <laughs> Żartuję, żartuję.
Maćku, wyjaśnij naszym widzom może pokrótce.
No rozumiem twoje pytanie. Dlatego jestem tutaj, bo <laughs> rozumiem, co chciałbym wam przekazać.
Dziękuję. <laughs>
No, w moim przypadku po tylu latach jazdy na rowerze i powiedzmy takie, no wcześniej miałem pozycję bardziej agresywną, czyli bardziej aerodynamiczną. Teraz tego nie potrzebuję, bo taką pozycję potrzebujemy, kiedy się ścigamy bardziej w wysokich prędkościach, czyli tam 50 na godzinę i wyżej.
Mhm.
No, powyżej 40 już się przydaje dobra pozycja aerodynamiczna. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałeś, no ja jeżdżę teraz trochę mniej. Co prawda ćwiczę sobie, tam gdzieś się rozciągam co jakiś czas, ale jednak <laughs> nie będę ukrywał, nawet ten wiek trochę zmienia. Kiedy się ścigałem, robiliśmy tak 2 razy do roku bikefitting. 2 razy to nie zawsze nawet, bo to przed sezonem robiliśmy i później ewentualnie jak ktoś ma jakieś dolegliwości. Po kraksach bardzo często można zrobić takie badania, takie po prostu check control, tak jak to nazywasz.
Dokładnie.
I to wcale nie musi być od nowa ustawianie pozycji, tylko po prostu gdzieś nas coś boli, gdzieś plecy generalnie, czy nawet kolano delikatnie. No to właśnie na tym bike fittingu zawsze można zobaczyć, czy to jest to. Następnie możemy się udać do osteopaty, czy tak dalej, ale ten bikefitting no jest bardzo ważny, tutaj w moim przypadku.
A jednego dobrego osteopatę znamy, którego pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy Bartka. <laughs> Do czego zmierzam? No właśnie, tak jak dzisiaj widzieliśmy, no ta moja pozycja niewiele się zmieniła, można tak powiedzieć. Trochę jest, może wyżej mam kierownicę delikatnie, chociaż tutaj wygląda też dosyć sportowo z tego, co ja widzę.
Mhm. Praktycznie no, rama jest tak na zero, można powiedzieć, bo kokpit jest na zero, 14 wspornik, więc siłą rzeczy ten drop roweru jest dość, dość wysoki. Dzisiaj zauważyliśmy i to potwierdziło się po pewnych Twoich odczuciach, że delikatnie ta stabilizacja na siedzeniu się zmieniła. Nie jest ona zła, ona trzyma się dalej w normie, ale delikatnie się zmieniła, czyli jednak ten organizm troszeczkę zaczął migrować Tobie w tej chwili, nie?
Dokładnie, latka lecą. Nie no, już żartuję, ale to też się wiąże z tym, że wcześniej dużo więcej trenowałem po prostu i te moje mięśnie były znacznie mocniejsze.
Czyli może delikatnie core był wzmocniony.
A to na 100%. No, wcześniej dużo bardziej przykuwałem do tego wagę, bo no, to była to moja praca i na tym się skupiałem każdego dnia, na rowerze, na swojej formie fizycznej. Teraz mam trochę luźniejszy tryb życia, także no, to wychodzi akurat. Dzisiaj to nam świetnie pokazał tutaj Retül, ale No tak jak mówię, dlatego warto przy takiej zimie na przykład, gdzie w zimę może nie każdy trenuje tak jak zawodowiec, czy nawet przeciętnie, bo mamy różne warunki, jest krótki dzień, pracujemy tam na rolkach, może ktoś pojeździ, ale teraz, kiedy już te dni są długie i ktoś by chciał wyjechać na szosę, żeby sobie nie zrobić jakiejś krzywdy na przykład po 3 godzinach, bo jesteśmy źle ustawieni i po tych 3 godzinach przyjeżdżamy z roweru albo rano, oj, plecy bolą i takie rzeczy, no to no tutaj no właśnie no, ten bikefitting zawsze ci pomoże. No to okej, nie róbmy też takiego czegoś, że przyjedzie tu ktoś do ciebie, ty go ustawisz tak, że już go nigdy nic nie będzie boleć. No, tak, tego się nie da zrobić.
Wiadomo.
Ale zawsze można zapobiec takim rzeczom.
No i świetnie, bo to myślę, że to potwierdziłeś pewne moje spostrzeżenia i myślę, że z wieloma klientami w ten sposób też rozmawiamy, bo oni pytają, kiedy następna wizyta. Myślę, że taka rutyna, nie wiem, co ty na ten temat myślisz, ale taka rutyna jak funkcjonuje na przykład z dentystą, dziewczyny wybierają się też do swoich lekarzy i tak dalej. Co jakiś czas, ja nie mówię, że musi być to raz w roku, może być to raz na półtorej roku, ale jeżeli będzie to raz w roku, przed sezonem, tak jak teraz na przykład, myślę, że to jest dobra okazja, prawda? Kiedy aktywność wzrośnie.
Nie, zdecydowanie raz do roku to jest wskazane, bo no ja jeżdżąc na rowerze no, na Specialized, na S-Worksie, no teraz jest to mój 12 rok, ale 10 lat jako zawodowiec jeździłem. No i kiedy robiliśmy Retül w tych ostatnich 5 latach, akurat z chłopakami z Kalifornii, był wtedy no, dla drużyn, no, nie musiałem do ciebie przyjeżdżać, akurat miałem to dostępne z drużyny, no to przez 4 lata, pamiętam kiedy wchodził ten Ronin, to siodełko, no to od tamtej pory robiłem ten check, ten taki sprawdzian, powiedzmy na zgrupowaniach, no i chłopaki mi nic nie zmienili przez 5 lat.
Tak jest.
Mówi, ty jesteś taki, no, nic ci tu nie pomoże. <laughs> Nie, no już żartuję, ale generalnie wszystko było w porządku, ale gdyby wykazało, że coś jest źle, wtedy byśmy mogli poprawić. To jest właśnie, to niekoniecznie, że sprawdzimy i zaraz będziemy coś zmieniać co roku, bo jest lepiej, żeby lepiej się czuć. Aczkolwiek ja zawsze mówię, że bikefitting jest bardzo potrzebny, jeśli chodzi o zapobieganie kontuzjom, takim rzeczom, ale najważniejszy chyba jest feeling, takie odczucie na rowerze. A wtedy, kiedy nas coś zaczyna boleć, no to warto się skontrolować.
Ja myślę, że nie zdradzę też tajemnicy, że praca z Tobą, Maćku, to jest coś, to jest taki level up oczywiście. To jest komplement, pewnego rodzaju komplement tylko, ale jest to też dużo prawdy w tym, co mówię, ze względu na to, że co ja sobie cenię też w naszych, bo to już nie nasz pierwszy kontakt taki rowerowy, cenię sobie to, że ja od Ciebie mogę uzyskać bardzo wiele informacji też, nie?
Dziękuję.
Że jeżeli myślimy o ustawieniu kolana, to rozmawiamy o wkładkach, a jak rozmawiamy o wkładkach, to mówisz mi o swoich jakichś odczuciach takich i to jest bardzo ważne podczas bike fittingu, że jesteśmy partnerami w tej sesji i każdy wnosi coś. Ja system plus jakieś tam doświadczenie, ty swoje doświadczenia, ale przede wszystkim też swoje odczucia, bo te odczucia są Myślę, że nieocenionym wsparciem dla każdego bikefittera, także myślę, że ty też tak podobnie odbierasz tą współpracę. To dobrze powinno wyglądać z dwóch stron, nie?
Ja jeszcze mogę też dodać właśnie, że okej, zgodzę się z tobą i dziękuję za dobre słowa, ale no moje odczucia, no ciężko, wiesz, mi coś powiedzieć, skoro jeździłem tyle lat i wiem, jak się czuję i wiem, że jeśli ty byś mi powiedział, słuchaj, to jest tak, to jest tak, jeżeli te badania by były tutaj podparte tymi wszystkimi wynikami, oczywiście, żebym spróbował, ale jeżeli by ten feeling był taki różny, no chociaż ja już znam trochę dla siebie, ale tak dla Państwa, no to jest bardzo ważne, bo tym bardziej dla mnie, jak ja zacząłem robić ten fitting ponad 10 lat temu, no to ty akurat masz tą technologię na bieżąco. Ja już od 2 lat nie jestem, no to jest drugi rok, kiedy nie jestem już zawodowym kolarzem. Może znajomości oczywiście mam, ale nie będę dzwonił do drużyny, zróbcie mi bikefitting. I w ciągu tych 2 lat, czy tam nawet ja widziałem, jak to ewoluowało od tych 10 lat, także tutaj już teraz widzę kolejny nowy sprzęt. I widzisz, masz tą wiedzę trochę większą niż ja zaczynasz mieć, bo ja mogę wpaść i zobaczyć, a
Teraz ja dziękuję za komplement. <laughs>
byłem dłużny. <laughs> Ale natomiast tak, to jest właśnie to, że ta technologia tak postępuje i zawsze coś nowego tutaj można wyciągnąć po prostu.
No jest nowy system, to słusznie, a nawet
Nowy system, ale tak jak mówisz właśnie kolana, dobór wkładki do butów odpowiedni. No, cały czas to jest ten proces, gdzie dowiadujemy się czegoś nowego.
cały czas proces.
Ewentualnie, no nie wiem, jak ktoś ma jakiś taki problem od długiego czasu i przychodzi na ten bikefitting i coś nie może, no nic nie pomaga. W sensie nic nie pomaga, no coś tam ulepszymy, no to kto wie, że za 2 lata <laughs> wyjdzie jakaś taka technologia, czy takie badania będziesz mógł zrobić, że po prostu no to było to.
Dokładnie tak, no ale tu nie umówiliśmy się, że będziemy mówić o sprzęcie, a faktycznie zauważyłeś nowy sprzęt, migrujemy troszeczkę, Retül się rozwija, także cieszę się, że się Tobie podobało. Po pierwsze, po drugie oczywiście cieszę się, że wybrałeś akurat tutaj kontakt z nami i
Przepraszam bardzo, no cieszę się, że wybrałem, no zobowiązany jestem, aczkolwiek no dla mnie to jest marka numer 1, także nie wybierałbym się nigdzie indziej.
dziękujemy bardzo za przybycie. Oczywiście zapraszamy, kiedy tylko będziesz miał ochotę.
Na kawę na pewno.
Służymy na kawę, służymy pomocą, jeżeli w jakikolwiek sposób.
Chyba, wiesz, dziękuję, ale no chyba, że naprawdę zacznie mnie coś boleć, to co tydzień będę wpadał.
Na razie nie ma takiego niebezpieczeństwa. Zapraszamy, no i życzymy oczywiście jako cała rodzina nasza Specialized, życzymy, żebyś się rozwijał jako ekspert, komentator i żeby następne wyścigi wiele, wiele radości Tobie dawały, a nam też kibicom, jak będziemy obserwować.
<laughs> Dziękuję, no.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, Artur.